Średnia ruchoma. Średnia ruchoma, moving average. Wskaźnik wygładzający szereg czasowy. Pozwala na rozpoznanie trendu rynkowego, eliminuje szum rynkowy, działa jako poziom wsparcia oraz oporu. Kąt nachylenia średniej mówi o sile trendu. Rodzaje średnich. Według okresu. Długoterminowa, np. 200 okresów, średnioterminowa, np. 100 okresów, krótkoterminowa, np. 15 okresów. Według metody obliczania. Simple Moving Average, Exponential Moving Average. SMA. Prosta średnia ruchoma liczona jako iloraz sumy cen z poszczególnych okresów i liczby okresów. Przypisuje tę samą wartość każdemu z okresów. W silnych trendach będzie znajdować się daleko od ceny. EMA Exponential Moving Average. Średnia wygładzona wykładniczo. Przypisuje większą wagę cenom z ostatnich okresów. W silnych trendach podąża znacznie bliżej aktualnego kursu niż SMA. W konsolidacjach po dużych ruchach daje więcej mylnych sygnałów niż SMA. Rodzaje średnich. EMA 200 oraz SMA 200. Czyli SMA 200 jest o wiele wolniejsza, EMA 200 jest szybszą średnią kroczącą. Tak samo jest w przypadku SMA 20 oraz EMA 20. Interpretacja średnich. Jeżeli cena znajduje się ponad średnią, rynek jest w trendzie wzrostowym. Jeżeli cena znajduje się poniżej średniej, rynek jest w trendzie spadkowym. Przebicie średniej przez cenę. Od dołu uznawane jest za sygnał kupna, od góry uznawane jest za sygnał sprzedaży. W przypadku dwóch średnich, np. krótkookresowej i średnioterminowej, pojawia się sygnał, gdy kupna przy przecięciu średniej SMA 55 przez SMA 25 od dołu, sprzedaży przy przecięciu średniej SMA 55 przez SMA 25 od góry. Cena powyżej oraz poniżej średniej. Średnie się przecinają, cena jest powyżej średniej kroczącej, świadczy to o trendzie wzrostowym. Średnie się przecinają, czyli krótkookresowa przecina od góry długookresową, świadczy to o trendzie spadkowym. Przecięcie się średnich. Jeszcze raz. Krótkookresowa z góry przecina długookresową. Świadczy to o trendzie spadkowym oraz o sygnale sprzedaży. Następnie krótkookresowa przecina długookresową średnią od dołu, świadczy to o trendzie wzrostowym.